Witam serdecznie w kolejnym odcinku Dzika Kuchnia. Dzisiaj opowiem Wam o bardzo inwazyjnej roślinie, czyli nawłoci kanadyjskiej. Zapraszam.
Nawłoć kanadyjska. Łodyga ma wysokość do 1,5 metra, wzniesiona, sztywna, pojedyncza, naga lub rzadko owłosiona, cienka, wewnątrz jest pusta. Liście ma skrętoległe, mające się ku górze, na całym pędzie jest ich od 40 do 110. Blaszka liściowa jest lancetowata, na obu końcach zaostrzona, od spodu omszona, na brzegu ostro piłkowana, z dwoma wyraźnymi nerwami brzeżnymi. Kwiaty są skupione po 5-14 w bardzo licznych koszyczkach. Na jednym pędzie jest ich około 40 do 4600 w szeroko piramidalną wiechę z osią centralną i odciętymi, odgałęzionymi bocznymi. Listki okrywy są równo wąskie i lancetowate, nierówno tępe lub zaostrzone. Żółta korona ma długość 2,2-3 mm. Owoce to niełupki o długości do 1,2 mm, krótko mszone z puchem kielichowym długości do 2,5 mm. Nawłoć kanadyjska to długowieczna bylina zakwitająca pod koniec lata. Jej żółte kwiaty cieszą aż do października. W dawnych czasach była wykorzystywana jako roślina lecznicza przez Indian z Ameryki Północnej. Z korzeni nawłoci kanadyjskiej przygotowywali oni lewatywy, ze korzeni i ziela sporządzali wyciągi o działaniu pobudzającym i wzmacniającym. Herbatka z nawłoci kanadyjskiej była też stosowana w leczeniu przeziębień oraz zewnętrznie na obolałe miejsca. Oczywiście my także możemy stosować tą nawłoć w ten sam sposób. Warto jednak wiedzieć, że <clears throat> właściwości lecznicze nawłoci kanadyjskiej nie zostały do końca przebadane, chociaż cały czas są prowadzone te badania, więc warto sięgnąć po inne nawłocie, nasze rodzime, na przykład nawłoć pospolitą. W większości przypadków nawłoć kanadyjską traktujemy głównie jako roślinę ozdobną i pożytek dla pszczół. Warto zainteresować się miodem nawłociowym. Cenne właściwości ma miód nawłociowy, który powstaje zazwyczaj na bazie różnych gatunków nawłoci, w tym obecnie głównie nawłoci kanadyjskiej, ponieważ ona jest praktycznie wszędzie. I poleca się go osobom z problemami układu moczowego i trawiennego.
Nawłoć kanadyjska na surowo smakuje bardzo ziołowo, wręcz tak zbyt mocno ziołowo. No i na końcu mamy taką nutkę goryczy, więc nie polecam jeść jej na surowo. Warto ją poddać obróbce termicznej, upiec, zasmażyć czy zaparzyć. Wtedy ta goryczka znika i pozostaje nam taka bardzo bogata gama smaku ziołowego. I nie możemy dawać zbyt dużo kwiatu czy liścia nawłoci do potraw, ponieważ naprawdę ten smak ziołowy jest bardzo wyraźny i może zagłuszyć inne smaki. Co można zrobić z nawłoci kanadyjskiej? Z kwiatów parzymy herbatkę, robimy syrop, możemy dodać do sałatek, możemy dodać do deserów, możemy dodać do mięs, zwłaszcza mięs suchych albo mydłych. Jeśli chodzi o liście, no to możemy spokojnie zrobić z nich herbatę fermentowaną. Bardzo tak pokruszyć na drobno i dodać do przypraw takich suszonych, na przykład do serów czy do jajek. Ja też czasami dodaję to do chlebów ziołowych.
Jak widzicie, mimo to, że nawłoć kanadyjska jest bardzo inwazyjnym gatunkiem, warto wprowadzić ją do domowej apteczki czy do kuchni naszej codziennej. Polecam naprawdę z całego serca syropy, które są nie tylko na kaszel, nie tylko na nasz układ moczowy i wydalniczy, ale także bardzo, ale to bardzo smaczny dodatek do takich zimowych, gorących herbat i kaw. Do zobaczenia!